Gen Z nie nadaje się do pracy. Serio, nie ma osoby, co tego nie słyszała. Ta dzisiejsza młodzież to tylko komputer i telefon. Nic nie potrafią zrobić. Żarty o wymianie opony, żarówki to już jest klasyka. Ale co jest w tym wszystkim najzabawniejsze? Ci sami ludzie, którzy tak narzekają, przychodzą do nas z każdą najmniejszą pierdołą. Telefon się popsuł, a tam włączony tryb samolotowy. Drukarka nie działa, kabel leży obok niepodłączony. Albo moje ulubione, zapisywanie haseł i pinu do karty na żółtych karteczkach i przyklejanie w losowe miejsca. Ach, tragedia. Tak sobie myślę, że narzekanie starszych na młodszych to w sumie odwieczna tradycja, wpisana chyba w nasze D N A. My za trzydzieści lat też będziemy narzekać na kolejne pokolenie, ale patrząc obiektywnie, fakty o Gen Z są takie. Najlepiej wykształcone pokolenie w historii, świetnie ogarniamy technologię, coraz więcej nas zakłada własne biznesy i robi kreatywne rzeczy w internecie. Różnica jest taka, że nasza hierarchia rzeczy ważnych jest zgoła odmienna od poprzedniego pokolenia. Bardziej cenimy sobie wolność wyboru, balans między życiem a pracą i pracę głową zamiast fizycznej charówki. Może więc nie chodzi o to, że nie nadajemy się do pracy, po prostu nadajemy się do pracy innej niż ta, którą starsi sobie wyobrażają. Bo jasne, z oponą możemy mieć problem, ale kiedy chodzi o odblokowanie telefonu, naprawienie drukarki albo ogarnięcie internetu, to nagle się okazuje, że Gen Z to jednak niezastąpiona siła robocza. Nara.